Dzisiaj przechodzimy Minecrafta z itemami na 10-tysięcznym levelu enchantu. A, jest ze mną papier w ogóle. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu. Siema, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć papier, witam cię bardzo serdecznie. Słuchaj, zbieramy stare drewno na start, ponieważ dzisiaj mamy challenge, żeby Minecrafta przejść jak najszybciej.
Nie słyszę ciebie, by the way.
Co? A, właśnie, zapomniałem, stary, wcisnąć ci przycisk do mówienia, przepraszam, papier.
No, dobra, cześć, cześć.
Tak, już siemano, dzień dobry. Chciałem powiedzieć generalnie, że dzisiaj gramy z enchantami na 10-tysięcznym levelu sorry, papier, na narzędziach i postaramy się Minecrafta przejść jak najszybciej, moi drodzy. Także papier, słuchaj, generalnie sprawa jest taka, musimy najpierw, stary, zrobić łódź, tego jestem pewny w 100%.
Zrób crafting.
O, dobrze, ustawiłem, sorry, sorry papier, miałem push to talk i zapomniałem, że ten...
Proszę. Silk Toucha mieliśmy wywalać.
Także tak, Silk Toucha mamy generalnie wywalać z naszych narzędzi. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj jest taki challenge, że Pabelito04, ten co jest tam w opisie, czwarta bodajże linijka, kliknijcie, bo to jest dobry ziomek, zrobił dla nas plugin, który sprawia, że wszystkie narzędzia, które skraftujemy, mają 10-tysięczny level i mają po prostu wszystkie enchanty naraz. Także papier w tym momencie poszedł pod ziemię z... Ty kilof masz, tak? Dobra, ty masz cobblestone'a teraz dla mnie, masz cobblestone'a dla mnie. Dobrze, także ja zrobię sobie teraz narzędzia, słuchajcie.
Jasne, mam cobblestone dla wszystkich.
I zrobię sobie tak, po pierwsze zrobię sobie siekierę, po drugie zrobię sobie kilof. I teraz pokażę wam, jakie te narzędzia mają enchanty. No, myślę, że dosyć konkretne, szczerze mówiąc, i będzie to śmiesznie dosyć wyglądać. No, jak wspomniałem, naszym zadaniem dzisiaj będzie pokonanie, słuchajcie, smoka. Jedna sprawa tylko, ściągniemy z kilofów Silk Touch, z racji, że on może nam troszeczkę przeszkadzać w tym challenge'u.
Trochę węgla.
Co mówisz? Trochę węgla masz tutaj. Pokaż, ile to trochę węgla, stary. Dobra, usunięto 14 przedmiotów.
Tak, tyle, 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 tyle.
Okej, nie ma jak trochę węgla. Swoją drogą, jeśli chcielibyście więcej takich szalonych odcinków, pamiętajcie o zostawieniu... Szalony odcinek, lol. Jakbyście chcieli więcej takich odcinków, moi drodzy, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, a taki odcinek może jeszcze kiedyś nagramy. W ogóle te stare narzędzia są niezniszczalne, chciałem zauważyć tak przy okazji.
Prawda. I ja idę po crafting, go zostawiliśmy na górze, to jest w sumie nasz jedyny crafting.
Okej. Idź po crafting, bo ja mam, stary, tylko mało drewna. Żelazo znalazłem, dobra, pokczam.
Czekaj, ja sobie ustawię, od razu ustawię tekstur paka na Fullbrighta, co?
Okej, papier będzie oszukiwał w Minecrafcie. I generalnie zobaczymy, ile zajmie nam takie przechodzenie Minecrafta, słuchajcie. Papier, jak obstawiasz? Jaki wynik możemy, stary, zrobić z tym wszystkim?
No z tym światem sporo nam to może zająć.
Dobra, z tym światem sporo nam to może zająć. Generalnie, słuchajcie, jeszcze mam do was jedno pytanie, moi drodzy. I właściwie w sumie taki challenge'ik nawet bym powiedział lekki, ponieważ jeśli dobijecie pod tym odcinkiem, słuchajcie, 1000 łap w górę, to zrobimy takie enchanty na 1000... Nie no, na 1000 to może nie, na 100 widzów, słuchajcie. I zobaczymy, ile nam taki challenge, nie wiem, walki zająłby, czy coś takiego. W ogóle ta siekiera, słuchajcie, jest mocna. Pokażę na papierze, jak działa. Dobra, papier weź tutaj.
Nie, nie, nie.
Papier, chodź.
Dzięki, papier, dzięki. O to mi chodziło. Generalnie motyw jest taki, że miecze, słuchajcie, enchantów nie dostają, tak? Chciałem tylko wspomnieć. A, usuwanie za 20 sekund, dobra, trzeba to zebrać.
Masz trochę drewna?
Więc dobra, mam. Stary, mam na pewno na żelazny kilofy, żeby nam zrobić dwa.
W sensie, dobra, dam ci całe moje pozostałe drewno, abyś ty ogarnął nam rzeczy.
Czekaj, zrobię, stary, tak, zrobię sobie po pierwsze kilof żelazny. Po drugie, czy ty chcesz też kilof żelazny, czy ty już masz kilof żelazny?
Oczywiście, nie mam, bo nie mam patyku.
Nie masz, dobra, stary, to już ci tutaj robię. Więc dobra, cyk, robimy kifol. Wyrzucę ci go za...
Mam też łapkę żelazo.
O, dobra, już jest po czyszczeniu. Trzymaj, stary. I zdejmę przy okazji enchant, nie, na Silk Touch. No i co? No to ja myślę, stary, że schodzimy pod ziemię generalnie. O! Zobacz, co mam, stary. Zobacz na moją głowę, kurczę, pokchamp, nie?
Nice.
Pokchamp, dobra, wezmę sobie też wiadro jedno. Gdyż iż, ponieważ, ej, tak w ogóle stwierdzam, że ten challenge jest... A, i przy okazji chciałem powiedzieć, zbroje nie mają enchantów, nie? Papier, ale wiesz, że możesz się po prostu pod siebie wkopać.
Wiem, ale chcę zrobić schody.
Dobra, to nie jest mądre kopanie pod siebie. Chciałem powiedzieć, przy okazji difficulty zapomniałem normal ustawić, moi drodzy. Z jedzeniem też nie będzie problemu. O, lawa jakaś.
No tak, bo jedna ryba.
Jeden zombie. Ej, w sumie jedna ryba też działa. Papier, to weź idź, stary, jedną rybę zaciukaj, jak możesz.
Ne.
Ty! I ona będzie przepalona! O wciul, kurde.
Wykopałem cały ekwipunek lazurytu w tym momencie.
Okej, dobra, to myślę, że nam się przyda. Ja, stary, szukam może w tym momencie, nie wiem, diamentów czy coś tego rodzaju. Na razie na redstone trafiłem.
Mam.
Masz diaksy?
Ta.
Dobra, czyli diaksów nam na pewno wystarczy. Dobra, papier, to ja pójdę do ciebie. W ogóle chciałbym przypomnieć, widzowie, że codziennie o godzinie 16 na Twitch TV cyferkowe odbywają się live streamy. Tak tylko chciałem wspomnieć z racji, że odcinek nagrywamy sobie w sumie dzisiaj rano, dla was to jutro. Oh, damn, potwory, dobra. Czyli teraz tak, oh my godness, stary, mam łuk! <laughs> I dedłem. Dobra, czyszczenie itemów mnie zniszczy, stary, na pewno.
Nice.
Dobra, drzewo nadal rośnie.
To prawda.
Także może ja tam, widzowie, wrócę i zaraz się widzimy. Okej, moi drodzy, magią świąt przyzwaliśmy drzewo do Minecrafta, tak żeby mieć jakieś drewno, ponieważ because I can. W ogóle ten świat jest unlucky, muszę powiedzieć, strasznie, stary, pod względem rozmiarów, nie? Tak stwierdzam. Stary, ej, a weź tak w ogóle, czekaj, czemu jesteśmy tu headami, papier? Czemuśmy, w sensie, czekaj, pokażę ci coś.
W sensie? Zrób mi też kill off, bo nie mam nadal drewna patyki nawet.
Stary, mamy, ej, to jest 1.16, papier, nie! Papier zostaw! Mam pomysł, mam pomysł, zostaw papier! Mamy w tym momencie, stary, motyki.
To.
Dobra.
Ale wiesz, że kilofy też mają fortunę.
Wiem, ale motyki... Nie, kurde, dobra, nie zadziałał, nie patrz. Papier nieważne, dobra, co ty chcesz, stary? Drewno chcesz pewnie, nie?
No.
Drewno chcesz, dobra.
Jakikolwiek.
To chodź, stary, masz tak, masz 11 drewna.
Mogę ci dać dioryt w zamian.
Stary, dobry deal, dobry deal. Ja biorę, stary, wodę, idę pod ziemię i wracam tam. Okej, zdecydowanie, słuchajcie, satysfakcjonujące jest kopanie na tym. I tak, musimy, stary, jednego chociaż szkieleta upolować. Tak, żebyśmy mieli, stary, ten, żebyśmy mieli na pewno ten, Boże, jak to się mówi?
Papier, weź mnie tutaj wesprzyj. Łuk, jakiś łuk i strzały, stary.
Banany.
W ogóle chcę stwierdzić, że przy tym poziomie szczęścia, stary, z każdego zombiaka leci marchew, wiesz? <laughs> Tak swoją drogą, nawiasem mówiąc.
Nice.
Dobra, jaki to jest poziom? 12. Dobra, to schodzę jedną kratkę niżej, żeby na pewno się do lawy nie wpieprzyć. I ja, stary, szukam lawy. Jak znajdę lawę, przyszykuj flint and steel najlepiej, chociaż ja już, stary, mam flinta, więc przyszykuj jedno żelazo, stary.
No trudno będzie. Nie, mam jedno żelazo akurat w ekwipunku.
Masz jedno żelazo, okej. To ja, stary, znajdę lawę i otwieramy portal.
Dokładnie.
Okej, moi drodzy, jesteśmy po krótkim restarcie, gdyż iż ponieważ wdarł się tak zwany fail, gdyż iż ponieważ zapomnieliśmy włączyć wymiary na serwerze i szybciutki restarcik był wymagany, więc dobra, stary, ja zbieram już obsydian. Mam go, czekaj, ała, utonę zaraz tutaj. Mam go 7, ile my potrzebujemy na portal? 10, nie? Jeśli dobrze pamiętam. Papier, halo?
Tak, 10, dokładnie 10.
10 potrzebujemy, okej. W ogóle crazy jest, jakby takie enchanty były dostępne w Minecrafcie. Pozdro strumyk modowo.
No.
Tak chciałem tylko wspomnieć, nie?
Halo?
<laughs> Nie chłopaki odblokują łączenie enchantów do poziomu 10 453.
Prawda.
Tak w ogóle liczba jest totalną losowością, słuchajcie, ponieważ powiedziałem Pabelito pewnego pięknego dnia. Pabel, słuchaj, zrób mi, proszę cię, plugin, który sprawia, że narzędzia mają 10 053 level enchantu. Dobra, i może wezmę 12 w sumie tego obsydianu, bo tak w sumie będzie ładniej to wyglądało. Dobra, teraz trochę oznacza ile staków?
Mam trochę strzał. Trochę ponad jeden.
Okej, trochę ponad jeden. Serio na takim stary lootingu tylko trochę ponad jeden stack wypadł?
No.
Takie w sumie unlucky bym powiedział. Ty, mam pomysł, pokonamy dzisiaj smoka motyką, bez kitu normalnie. Pokażemy, że motyka to najlepsza broń w Minecraft. Dobra, słuchaj, teraz tak, idę do ciebie. Ty masz jedno żelazo, nie? Ej, w sumie ja też mam.
Już nie.
A dobra, ja mam, stary, ja mam. Dobra, czyli co? Możemy iść w sumie już do Netheru, tak? Mamy wszystko, co potrzebujemy. Masz jedzenie, masz, stary, szczęście w życiu i w ogóle.
Tak.
Dobra, no to słuchaj.
Dokładnie.
No to, stary.
Nie, jedzenia tak mam mięso zombie.
Dobra, mięso zombie. No ja też mam trochę.
Woda.
Papier, weź mi tą wodę, proszę. O, daj mi.
Łuk tu jest.
Stary! O nie! Słuchaj! Źle postawiłem obsydian. Co ja zrobię z życiem? Patrz. <laughs> To jest piękne po prostu.
Nice.
Tak powinno się kopać obsydian. Papier, nie mam od czego odbić, dobra. Tak się powinno kopać generalnie obsydian według mnie na serwerze Minecraft po 100 dniach grania.
Jaki jest ten portal?
Dobra, stary, wchodzimy. No, uznałem, że, stary, my nie możemy wchodzić takim plebs portalem. Czemu zjadłeś chrupka? Papier, czemu zjadłeś chrupka?
No bo one nie dają głodu. Wolę być zatruty niż głodny.
Dobra, papier, pokażę ci coś. <laughs>
Wiem, ja idę po złotowe handlować perły, lol.
Stary, ale właśnie tu jest złoto, stary. <laughs> To jest po prostu piękne.
A.
Przy okazji zbierz trochę drewna, stary.
Pytanie, handlujemy czy Enderman?
I perły potrzebujemy, nie? W sensie.
No tak, więc...
Ty, bo Sender. Jezus Maria, ale to jest easy, to jest tryb Minecraft dla dziecka. Nie, proszę, nie każcie mi tego nagrywać. To jest, stary, prawie jak Difficulty Kid, nie? Dobra, to ja może, stary, poszukam jakiegoś Endermana i wiesz co? I twierdzę by trzeba było znaleźć. Ty, w sumie musimy jednego Blaze'a, jednego Endermana. Ej, takie. Słuchajcie, to myślę, że taki poziom trudności powinien być do ćwiczenia przechodzenia Minecrafta na starcie, nie? Dobra, mam tu Pigliny, dobra. Rozciukam je w takim razie moją motyką, stary. Mam kuszę, ale kusza mi nie jest potrzebna. Także no co, ja idę, słuchaj, szukać jakiejś twierdzy. Może gdzieś uda mi się tu znaleźć.
Bordy.
O, Enderman! Papier, przegrałeś zakład. Na tym biomie, tym od szkieletów zrespił się Enderman. Papier, przegrałeś zakład. Powiedz to na głos.
Nie.
Nie miałem racji.
Może się tepnął.
Powiedz, jestem dzbanem. Nie, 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 papier, on tu jest po prostu.
Może się tepnął. Musiał się tepnąć.
Nie, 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 papier, on tu się po prostu zrespił. Przyznaj, papier, przegrałeś.
Nie, nie, nie.
Po prostu się, papier, przyznaj, proszę cię. No, widzowie mi świadkiem, że widziałem Endermana tutaj i nie widzę tutaj, stary, w pobliżu żadnego miejsca, gdzie mógłby się zrespić.
Nie, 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 nie.
On się tu zrespił, papier, i proszę cię, przyznaj się. Widzowie przyznają mi rację, jak zobaczą. Tu nie ma żadnego innego biomu. Naprawdę, papier, przyznaj się. Powiedz to, myliłeś się. Papier?
Nie. Nie.
Papier, powiedz, że myliłeś się.
Nie, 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 nie.
Papier, powiedz to!
Nie powiem.
Powiedz!
Nope.
Tak!
Nope.
Stary, tu nie ma żadnego innego biomu. Nie ma opcji, że się tutaj tepnął. Drugi! Mam drugiego Endermana, papier. I co mi teraz powiesz? Mm? Au! Bo mnie prawie do lawy zrzucił. Dobra, mam perły, stary. Teraz Blaze Rody trzeba tylko znaleźć. W takim bądź razie, nie? Więc dobra, szukajmy tej twierdzy.
A, złoto zostało zespawnowane, by the way.
Oh, shit. No właśnie, nie możemy tu rzucać pod nogi, stary.
Ziemi.
Okej, ludzie, słuchajcie, papier nie chce przyznać mi racji. Zaczął przeglądać różne, nie wiem, Wikipedię czy inne strony w poszukiwaniu informacji o Endermanach. Ja mam tutaj i na singlu poświadczenie i tutaj w Minecrafcie, że spotkałem, słuchajcie, Endermana, tam gdzie go nie powinienem spotkać. Także papier, ja uważam, że przegrałeś.
O, masz rację, czekaj.
Oho! Mądre słowa!
Aczkolwiek szansa na zrespienie się tego w tym biomie jest jak 1 do miliona.
Ale jest papier. Papier, ale jest szansa na zrespienie. Dobra, idę na ten czerwony biom. Papier przyznał mi rację, moi drodzy. Odhaczcie to, zapiszcie dzień, zapiszcie godzinę, jaka to jest. Widzę, stary, twierdzę. <laughs> Dobra, jak na razie walczymy ile?
Okej.
17 minut z tym ranem, to ciężkie jest.
Dasz kordy?
Wiesz co? Jestem z 200 na minus 200 tak praktycznie, więc możesz przyjść.
200 na minus 200.
O! Raf mięso wypadło, dobra, mam staka, stary, raf mięsa, to mi powinno wystarczyć. Także słuchajcie, odznaczcie dzień, zapiszcie godzinę, weźcie to w kalendarzu, nie wiem jak zapiszcie, ale papier dzisiaj przyznał mi rację, że powiedziałem prawdę, a kłócił się ze mną, widzę. Kłócił się ze mną, chcę powiedzieć wam. Słyszę blazy? O, stary, to może być ciekawe.
200 na minus 200 to jest w tą stronę.
Dobra, papier, mamy wszystko, co jest tam potrzebne. Teraz tylko portal trzeba znaleźć, stary.
Okej.
<laughs> Tak, portal powrotny, stary.
Powrotny.
Podaj mnie kordy.
To ja chyba do niego trafię. Jestem gdzieś w okolicach 0,0 w sumie.
Okej, dobra, ja się tepnę po prostu do ciebie za chwilę. To. Papier!
Mam go już.
Gdzie jest portal? Dobra, masz portal? Dobra, daj mi kordy, ja przyjdę tam, ja...
Czekaj, mam go w Overworldzie na razie, po itemy biegnę, bo umarłem przy portalu.
Tak. Masz go w overworldzie, no tak, bo papier padł, moi drodzy. Więc dobra, stary, ja muszę tutaj chyba przejść przez rzekę.
Wiesz...
Czy to... Ej, a my nie wchodziliśmy na 0-0 czasami?
O.
Portal jest na koordynatach 22 na 24.
20... 22 na 20...
Y36.
20, czekaj, 22 na 20... Dobra, 100 kratek mam, to ja tam dojdę do ciebie, zaraz będę.
Tak, aczkolwiek straciłem czapkę w lawie.
Oho, spoko, mam stak diamentów, stary, chyba wystarczy, nie?
Spoko. Możliwe.
Papier, spotkałem pewien problem, wiesz?
Jaki?
Mianowicie taki, że nie mam przejścia w sumie bezpośredniego i trafiłem na ten Wrapped Forest, więc czekaj, mówiłeś, tam jest 20 na 20 tak mniej więcej, tak?
A to prawda. Tak, koordynaty.
20 na 20, dobra, mam jeszcze kobla, więc mogę się podbudować tutaj. W ogóle pójdę trochę w górę, żeby mnie hoglin czasami jakiś nie zrzucił, więc idę w tę stronę, papier. I zaraz spotkamy się przy tym portalu, nie? Żeby nie było. Dobra, tu chyba mogę gdzieś perłę cyknąć, tylko muszę uważać, żeby mnie pigliny nie zaciukały. Więc dobra, idę w tę stronę. Portal, dobra, mam portal, rzucam perłę sobie tam.
Dobra. Hej, do ciebie już.
Dobra, papier, czekam na ciebie w takim bądź razie. Ej, ta twierdza była niedaleko, kurczę. Gdyby nie render distance, że mamy mały niestety troszeczkę, przyczyny techniczne, no to kurczę ten, byśmy zauważyli respiąc się w netherze.
No.
To byłby świat pod speedrun dopiero. Dobra, papier, gdzie ty... Dobra, to nie działa na to oficjalnie. Cześć, papier, dobra, możemy wchodzić do Overworlda w takim razie.
Cześć.
Mam, stary, jakieś, nie wiem, z 7 staków, 8 staków pereł i przy okazji
O, strzały mi się spaliły w lawie. To
stack blazów, dobra. Stary, słuchaj, tak, więc mam dla ciebie prezent. Mam dla ciebie prezent, łap, papier, łap. To jest dla ciebie, tak, żebyśmy na pewno, wiesz, żeby nam nie zabrakło, nie? Stary, masz crafting w ogóle jakiś, czy coś?
Nice, nice. Mam.
Cudownie, bo ja mam 5 drewna, stary, więc będziemy mogli zrobić sobie łódkę i popłynąć tam.
Mam też łódkę.
Masz łódkę, papier. Nie no, widzicie, wiedziałem, kogo biorę do odcinka po prostu.
Mam.
Dobra, stary, teraz trzeba zrobić przejście. Ja proponuję w ogóle, żebyśmy totalnie nie niszczyli kryształów smokowi, po co? Tak szczerze. Co myślisz o tym?
Tak. Masło.
To jest, stary, chyba dobry... <laughs> To jest masło. Ej, halo, bez lokowania tutaj TGM'ego. Dobra, płyniemy, stary, na kordy. Weźmy łódkę. A, papier! Coś ty zrobił!
Łódkę rozwalałem, chodź tu do mnie.
Dobra, jestem, stary, przeteleportowałem się już do ciebie.
Na dole jeszcze leżą.
Coś ty zrobił! Ty chory psycholog! Boże, nie moje itemy, oddawaj, papier złodzieju jeden. Ty chciałeś moje itemy zagarnąć, jestem pewny w tym momencie. Super! <laughs> Nie no, musimy zrobić kiedyś taki stary tryb UHC, nie? Po prostu i zrobić drużyny.
By the way, fajna wyspa bez drzewa.
Co mówisz, stary?
Wyspa bez drzewa i trzeba znowu łódkę położyć.
Znowu bez drzewa? O Jezus, czy to jest naprawdę taka mała wyspa? O tak, to jest taka wyspa. Piękne są te wyspy w Minecraft. Kurczę, Mojang, zróbcie jakiś island update czy coś. Dobra, chodź, papier.
Island update.
Chodź tu, stary, wsiadasz pierwszy, prowadzisz, bo ja ci nie ufam.
Nie, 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 ty tym razem kierowcą jest.
Nie, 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 przyjacielu, ty prowadzisz.
Okej.
Ej, poczekaj na mnie! Stary, czemu ty logo Facebooka, że jest budo?
Siema.
Co jest?
Jakie logo? F.
Czemu to jest stary logo Facebooka i to...
To jest F.
Stary, no idziemy dalej, nie mamy czasu, musimy smoka pokonać, stary. Tobiasz już by skończył tego speedruna.
Biegniemy.
<laughs> A my 25 minut, stary, to już robimy. Ej, dobra, to jest w tym kierunku, to jest w tym kierunku, dobra.
To nieźle.
I teraz w bok lekko idzie, dobra. O, cześć papier, widzę twój nick.
Gdzieś pomiędzy nami jest.
Siemanderko, gdzieś pomiędzy nami.
Dobra, to ja rzucam tutaj.
Gdzieś na szczycie góry.
Dobra, zlatuję tutaj na dół. <laughs> Bez kitu na górze. Papier, uważaj, żebyś się nie zaciągał. Okej, papier zginął.
Kopałem tak szybko, że umarłem od fall damage'a.
<laughs> Może ten plugin jest bekowy, szczerze mówiąc, muszę powiedzieć, stary. Dobra, jestem tutaj.
Kratki mi zabrakło.
Co ty gadasz, stary? Nie, bez kitu. Dobra, idę do ciebie. Dobra, jestem papier, tylko ja teraz mam tylko i wyłącznie kill-off, nie? Dobra, a, jeszcze coś zapomniałem. Efekt, give, żebyście dobrze widzieli, widzowie. Żebyście czasami nie przeoczyli. Tak, w ogóle dzisiaj...
Gdyby od tego były teksturpaki.
Słuchajcie, moi drodzy, w ogóle dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy właśnie w tym trochę zmienionym trybie pracy nagrywam, ponieważ dzisiaj pierwszy raz od bardzo dawna mam wolny... Co to było, papier?
Portal, odpalenie.
Dobra, to idę do ciebie. A, chciałem powiedzieć, że mam dzisiaj pierwszy dzień od, kurczę, nie wiem, od paru miesięcy, kiedy od rana po prostu no, nagrywam. Dobra, papier, nie zniszcz lawy, bo nam portal zgaśnie wtedy.
Jest. No.
Portal nie działa przecież bez lawy, o co ci chodzi? Papier śmieszku. Dobra, wchodzimy do portalu, stary. Pyk! I teraz musimy jedynie pokonać smoka. O, cudowna platforma, stary, się respi. Idziesz, papier?
Staram się.
<laughs> Kurde, nie udało mi się, fuck.
Nie ma.
<laughs> Dobra, i teraz co? No F3B i robimy standardowy speedrun. Czyli pierwsze co niszczymy... Nie, żartuję, tak naprawdę nie ma sensu niszczyć kryształów w tym ranie.
Nie, wiesz co niszczymy? Niszczymy ten filar do kryształów.
Ten filar bez kitu, stary, lecimy z tym koksem, kurde, patrz. Co to jakiś tam inni youtuberzy skopywali te filary, zobacz jak idzie. <laughs> Stary, tak się powinno kopać obsydian jak na moje, nie? Znaczy, tak powinienem ja móc kopać obsydian, kiedy inni nie mogą szybciej. Ty w ogóle nie sprawdzaliśmy jednego, bedrock. Dobra, bedrocka nie da się nadal wykopać.
Nie.
Pytanie, stary, czy smok zleci, kiedy kryształy są włączone? Papier?
Tak.
Dobra, jesteś specjalistą, powiedzmy tutaj. Ja mam, stary, łuk jeszcze, więc...
Leci, tylko że może to potrwać długo.
Ja sobie, stary, do niego postrzelam. Niestety łuku nie skraftowałem i łuk prawdopodobnie... Okej, papier. <laughs> 29 minut. Czy my naprawdę... Czekaj, daj mi go, daj mi go.
Przepraszam.
Głupia paruwa. Ja chciałem pokonać smoka. Zabrałeś mi to.
Poczekaj, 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 poczekaj. O nie.
Mam napisy końcowe, papier. Ty, od kiedy napisy końcowe mają takie tło?
Nie.
Halo? O, patrzcie jakie logo. Dobra, wracam na wyspę, słuchajcie. No, także to by było na tyle w tym <laughs> XD odcinku, moi drodzy.
Nie. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. To nie.
Dobra, czekam na ciebie, papier.
Ja chcę zrobić jeszcze jedną rzecz.
Czekam na ciebie, papier, tak? Czekam, speedbreeding będę sobie... Wow, ćwiczył. Dobra, szybko. Dobra, nie umiem szybko budować w powietrzu, fuck. Dobra, papier, wchodzisz tutaj czy jak? Bo chciałbym się pożegnać, bo tu wiesz, bo widzą...
Tak. To dla ciebie.
<laughs>
Ej! The end!
Stary, ale wiesz, co jest najlepsze? Zresp go jeszcze raz. Ja go nie uderzyłem. On po prostu mnie uderzył. A na kilofie są tornsy na poziomie.
Czekaj, co?
Uderz mnie, papier, uderz mnie, chodź, uderz mnie, papier. Uderz, poka. What? Co się teraz stało, przepraszam? O co tu chodzi? Co się właśnie odwaliło, papier?
Umarłem.
Okej, dobra, bo gdzieś mnie perła zaraz przeteleportuje. Dobra, papier, uderz mnie teraz. No pacnij mnie, stary, no pacnij mnie, nie, no weź mnie pacnij, no.
Czekaj.
Co jest? Czemu? O nie, tepło mnie.
Jak to ci tepło?
Dobra, papier, chodź, uderz mnie. Nie, spadł was tymi. Uderz mnie, papier, uderz mnie.
<laughs> Jest jeden przedmiot pod wodą.
Dawaj. Dawaj! Uderz mnie! <laughs>
Zostałeś wyrzucony, powód przegrałeś.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam taki dziwny odcinek się spodoba. Pamiętajcie, że o 16 codziennie od poniedziałku do piątku są streamy na Twitch TV /cyferkowy i codziennie rano macie odcinki, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, łapie w górę. Jak będzie dużo łapek, to zrobimy, słuchajcie, tryb z 50 na 50 widzów z takimi enchantami.
O.
No to dzięki za oglądanie, cześć. Pożegnaj się.
Pa, pa!